Jak kształtują się oczekiwania współczesnych konsumentów i jak będzie wyglądał sklep w przyszłości? Czy będzie w nim miejsce na terminal płatniczy? Pojawi się też, mam nadzieję, temat terminali aplikacyjnych na smartfony. Na scenę zapraszam Darię Auguścik, dyrektor do spraw rozwoju biznesu w firmie Mastercard. Brawa? Brawa dla kolejnej pani na scenie. Może ten.
Dzień dobry Państwu, witam na naszym panelu. Nazywam się Daria Auguścik, reprezentuję firmę Mastercard, gdzie odpowiadam za rozwój biznesu w obszarze acquiringu i chciałabym zaprosić moich gości, Artur Kania, dyrektor Departamentu Rozwoju Produktów w firmie Polskie ePłatności oraz pan Artur Żymańczyk, Country Manager Six Worldline. Ten chyba, Artur, nie działa.
Raz, raz.
Ty weź ten, a daj Arturowi tamten.
Właśnie poczekam.
Daj ten niedziałający.
Trzymaj. Proszę.
Cześć.
Dzień dobry. Cześć. Hej, hej, hej. Witam Was serdecznie. Bardzo się cieszę, że chyba mogę tak powiedzieć, mamy w naszym panelu dwóch tak przedstawicieli różnych agentów rozliczeniowych w Polsce. Historycznie polski agent rozliczeniowy Polskie ePłatności, który od jakiegoś czasu jest częścią dużej grupy europejskiej i, i bardzo dużego acquirera europejskiego grupy Nets, oraz Six Worldline, europejski, a w zasadzie chyba już możemy powiedzieć globalny agent rozliczeniowy, obecny w Polsce od wielu lat. Witam Was serdecznie.
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
W ostatnich miesiącach pandemicznych ponad pięć milionów Polaków skorzystało z cyfrowych kanałów. Według ostatnio opublikowanego badania firmy McKinsey większość z tej grupy chciałoby po pandemii powrócić do kanałów fizycznych. Tak przynajmniej mówi ten raport. Jeżeli chodzi o nasz świat płatności, to również całkiem niedawno firma E Y opublikowała bardzo ciekawy raport, który mówi o tym, że nastroje się uspokajają naszych konsumentów i bardzo duża grupa konsumentów chciałaby powrócić do sklepów rzeczywistych, czyli do środowiska face to face. I w związku z tym mam do Was pytanie. Pytanie numer jeden. Jakie są oczekiwania konsumenta, a możliwości detalisty? I jak wygoda konsumenta wpływa na nowoczesne rozwiązania płatnicze? I tak dla ułatwienia może zacznie Artur. <laughs> Może zacznijmy od Artura Żymańczyka, proszę. Artur, jakbyś się mógł podzielić waszymi doświadczeniami, może nie tylko z Polski, może też z jakichś innych krajów.
Dziękuję.
które, w których jesteście obecni?
Jasne, dziękuję bardzo, witam Państwa. Patrząc na rynki europejskie i pandemię i schodzące obostrzenia, chyba jesteśmy na podobnym poziomie, jeżeli chodzi o Polskę. I wymieniając informacje z kolegami i koleżankami z innych krajów, to mamy pierwsze tygodnie, gdzie tak naprawdę wróciliśmy już do sklepów i mogliśmy zachłysnąć się, bo to takie zachłyśnięcie się możliwością płatności na, na miejscu w tradycyjnych restauracjach, w tradycyjnych sklepach stacjonarnych. Nie sądzę, żeby polski detalista był innym detalistą niż detalista zachodnioeuropejski. Jego oczekiwania co do wyposażenia punktów wcale nie są inne. Oczekiwania konsumentów również są bardzo podobne, więc myślę, że ten świat jest bardzo zbliżony. Polska w ostatnich latach bardzo wiele nadrobiła względem innych krajów europejskich. Na pewno duża zasługa Fundacji Polski Bezgotówkowej i znacznej, znacznemu zwiększeniu ilości terminali. Tak naprawdę wcześniejszy panel to dobry wstęp do naszej rozmowy, dlatego że duże miasta i uterminalowienie jest już naprawdę na europejskim poziomie. Myślę, że ilość transakcji w dużych miastach i w, w punktach w tych miastach jest już na europejskim poziomie, natomiast dalej edukacja w mniejszych miejscowościach, na wsi pozostawia wiele do życzenia. Terminal może już jest w sklepie, natomiast ilość transakcji, wielkość tych transakcji zdecydowanie odbiega od średniej rynkowej.
Artur, a ty, czy ty możesz nam opowiedzieć, jak z waszej perspektywy widzicie zmianę trendów zakupowych u detalistów?
To ja na wstępie odniosę się do tego, co mówiłaś, że widzimy odmrażanie już, tak? Widzimy, że konsumenci zaczynają przychodzić, korzystać z różnych usług i my również to widzimy na bazie naszych klientów, że faktycznie już, można powiedzieć, od maja ten, ta gospodarka nasza się odmraża i coraz większy jest ruch. Jak to widzimy na bazie naszych klientów? Akurat nie tutaj odniosę się trochę do wypowiedzi też Artura, gdzie my jesteśmy właśnie w tych, dużo nas jest w tych, dużo terminali P E P u jest w tych mniejszych miejscowościach i faktycznie widzimy, że ilość transakcji nie, nie jest tak duża jak w większych aglomeracjach. Natomiast jest jednak ten trend wznoszący, bo do transakcji tutaj bezgotówkowych. Ubiegły rok pokazał, że przede wszystkim szybkość i łatwość dokonywania transakcji wymusiła na tutaj konsumentów na tych detalistach wymusiła, że muszą mieć ten terminal, można powiedzieć muszą, no, potrzebują tego terminala, żeby tych klientów przyciągnąć do siebie. I widzimy, że takie rozwiązania jak chociażby w ubiegłym roku podniesienie limitu transakcji do stu złotych znacznie tutaj wpłynęła korzystnie na poprawę tych transakcyjności. No i my oczywiście staramy się na tym rynku naszym tutaj lokalnym, oczywiście tak jak Daria wspomniałaś, już jesteśmy częścią dużej grupy Nets, gdzie tutaj od naszych kolegów czerpiemy, czerpiemy doświadczenie, jak oni podchodzą do tego typu detalistów. Natomiast my staramy się dostarczać rozwiązania, które działają sprawnie i można powiedzieć szybko, że jak wchodzi ten młody tak zwany klient, nie tylko młody, ale który chce po prostu szybko załatwić swoje zakupy, zapłacić, to żeby miał dostępny tutaj tą opcję kontaktlessową i, no i widzimy, że tutaj jest trend wznoszący.
Super, dziękuję. Według badań Polasik Research dla Fundacji Polska Bezgotówkowa, o której, o których Michał Polasik jutro opowie Państwu w szczegółach, ja tutaj zdradzę tylko jeden, jeden taki, jedną statystykę. Użycie gotówki przez osoby korzystające z kart w czasach postpandemicznych spadło do dwudziestu pięciu procent, podczas gdy siedemdziesiąt procent realizowanych przez te osoby jest kartami płatniczymi. Czy to w formie plastikowej, czy to w formie stokenizowanej karty na telefonie płatniczym. I z tym chciałabym powiązać moje drugie pytanie. Czy w związku z tym, co się dzieje, w związku z, ze wzrostem transakcji w e-commerce, ale odnosząc się do tych danych tutaj, o których, o których jutro szerzej opowie Michał, czy nowoczesny sklep potrzebuje jeszcze terminala płatniczego? Jak widzicie kierunki rozwoju produktów płatniczych dla detalistów? Może zacznijmy tym razem od Artura.
Od Artura, tak. Mamy tu łatwo, któryś Artur wybierze.
Dla odmiany.
Dla odmiany Artur teraz. To ja powiem, ja postawię taką... Raz, raz. Ja postawię taką tezę, że nie wyobrażam sobie nowoczesnego sklepu bez terminala, tak? Tutaj patrząc nawet jak rozwija się większy detal, gdzie przy każdym stoisku stacjonarnym powstają stoiska samoobsługowe, gdzie jedyną metodą płatności jest tam karta, więc tutaj terminal na pewno będzie w, w, tych, w tych punktach istniał. Dodam jeszcze, że taka może na, na ten moment to jest rozważanie, natomiast płatności i terminale w niedługiej przyszłości staną się takim nieodzownym elementem tego ekosystemu. Nie będzie to kluczowy element, ale bez niego ten ekosystem nie, nie będzie prawidłowo działał. Jednak no, wszyscy przyzwyczailiśmy się, takie mam wrażenie, bo jesteśmy na Cashless Congress, że jak idziemy do nawet najmniejszego punktu, czy to są przykładowo kupujemy lody na bazarze, gdziekolwiek idziemy, chcemy zapłacić tą kartą, no bo gotówki już się nie nosi, tak? Bo to jest taki po prostu już, jak dla mnie troszkę to już odchodzimy od gotówki i wchodzimy w kierunku właśnie płatności tutaj kartowych. I dodatkowo patrząc na zachowania konsumentów, gdzie widzimy ilość urządzeń, chociażby płatność zegarkami, płatność telefonami, więc już nawet tych kart przy sobie nie nosimy, tylko używamy urządzenia mobilnego, które telefon, zakładam, że tutaj jak wszyscy Państwo siedzą, to każdy przy sobie ten telefon ma, a portfel już niekoniecznie, więc te karty tutaj w, powiązane z naszym urządzeniem mobilnym dają nam to łatwość, że można wejść i do takiego punktu i na pewno się dokona zakupów.
Dziękuję. Artur?
Ja myślę, że terminal to jest takie dobre preludium do następnego kroku. To znaczy od terminala się zacznie albo już się zaczęło, a będziemy postępowali w kolejnych krokach, w kolejnych etapach, jeszcze bardziej to usprawniając. Nasze doświadczenie w tym zakresie jest bardzo duże, patrząc na rynek szwajcarski, gdzie wprowadziliśmy produkt, który nazywa się Twint. To jest rozwiązanie, które ma dwie metody: albo sczytuje się Q R code i płaci się telefonem, do, do którego dopięta jest karta płatnicza, lub jest beacon, który jest geolokalizatorem, który pozwala również dokonać płatności. I w Szwajcarii udało się wprowadzić tą metodę płatności we wszystkich punktach, w których były terminale, a nasza obecność tam jest ponad osiemdziesiąt procent rynku. Więc to pokazało, że jest to możliwe, jest to następny krok. Jest to metoda, która jest bardzo popularna. Nie twierdzę, że jest konkurencyjna do tradycyjnych płatności. Natomiast patrząc na polski rynek i na firmy, na startupy, które pojawiają się, to mamy już kilka takich pomysłów, które uważam, że przy odpowiednim dodatku, który spowoduje, że detalista będzie chciał posiadać taką formę, mogą zawojować rynek. Takim rozwiązaniem jest prezentujący się tutaj Spark i e-Paragon, który będzie fajnym featurem, który będzie zachęcał do używania tego rozwiązania, może być kolejnym krokiem w terminalach. Na pewno duże miasta to, to, to zdecydowanie, na pewno to nie będzie rozwiązanie, które wejdzie w miejsce terminala. Terminal przede wszystkim, do tego uzupełnienie jako kolejna metoda płatności.
Dziękuję. Czyli jak mogę tak sparafrazować, czyli z jednej strony usługi dodane do terminali płatniczych klasycznych, jak również wersja samoobsługowa klasycznego terminala, co chyba wszyscy w naszych codziennych zakupach widzimy. Na przykład, nie wiem, w moim sklepie, w którym ja robię zakupy, zauważyłam taką prawidłowość, że jak kiedyś na przykład były czynne trzy kasy, to teraz czynna jest zazwyczaj jedna i plus mamy osiem samoobsługowych. Więc ta samoobsługa, na którą zwróciłeś uwagę, Artur, mi się wydaje, że jest to, jest to chyba coś, co będzie się, co się rozwija w chwili obecnej i chyba będzie się rozwijać jeszcze bardziej. I teraz nawiązując też do, do tego, co Artur powiedziałeś o, o płatnościach zbliżeniowych, Europa jest jednym ze światowych liderów, jeżeli chodzi o regiony świata pod kątem rozwoju contactlessa. I dzięki temu, że penetracja contactlessa jest na tak wysokim poziomie w naszym regionie i jak również nasz kraj bardzo się do tego przyczynia, mamy możliwość do różnego rodzaju wdrażania innowacji. I jednym z takich rozwiązań jest terminal płatniczy w telefonie, czyli SoftPOS. Jest to akurat jeden z moich ulubionych tematów, ponieważ zajmuję się tym w naszej firmie i, i bardzo głęboko wierzę, wierzę w ten produkt i, i obserwuję rozwój, zainteresowanie różnych agentów rozliczeniowych i uczestniczę w projektach implementacyjnych. I mam wrażenie, że, że najbliższy czas będzie, już jest, ale będzie jeszcze, jeszcze wiele informacji w tym temacie w tym roku. I chciałam zapytać Was, może Artur Żymańczyk na początku, czy możesz się podzielić Waszymi doświadczeniami, bo macie takie, takowe, może też z Polski, ale też może z innych krajów.
Jasne, oczywiście. Tak, na pewno Polska jako kraj, w którym contactless no to znacząca ilość we wszystkich transakcjach kartowych i bardzo mocno dominuje, wspomaga tego typu rozwiązania. Natomiast nasze doświadczenia pokazują, że produkt z Polski, dlatego że my oprócz tego, że robimy SoftPOSa centralnie jako rozwiązanie dla wszystkich krajów, dla pięćdziesięciu pięciu krajów, które wchodzą w skład grupy Worldline, my lokalnie z naszym partnerem technologicznym stworzyliśmy wcale nie konkurencyjne rozwiązanie, natomiast coś, co jest o krok szybciej. Z powodzeniem udało nam się wdrożyć już w pięciu krajach to rozwiązanie i co dla nas bardzo dużym zaskoczeniem, to, że C E E jest bardzo mocno zainteresowane, tam udział transakcji zbliżeniowych jest zdecydowanie większy niż w krajach na przykład niemieckojęzycznych. Tak bardzo dużym zaskoczeniem dla nas była bardzo aktywna Portugalia i Hiszpania.
Tam płatności zbliżeniowe nie stanowią aż tak dużego udziału jak na rynku polskim czy w C E. Pomimo tego ten produkt cieszy się bardzo dużą popularnością i mamy już pierwsze dwa wdrożenia z naszym lokalnym polskim partnerem w tamtych krajach. Także ja uważam, że to jest przyszłość. To będzie rozwiązanie, które bardzo fajnie uzupełni rynek terminali płatniczych. Rano na jednym z paneli był poruszony temat stolarza i, i trzech tysięcy
I fizjoterapeutki.
i fizjoterapeutki. Dopóty, dopóki będzie szara strefa aktywna, dopóty będzie gotówka krążyła i jeżeli ktoś będzie chciał wykorzystać tego typu rozwiązania, to ta usługa będzie droższa o V A T, więc będzie to musiało być jakoś pogodzone. Natomiast uważam, że SoftPOS to nie tylko rozwiązanie dla małych podmiotów świadczących usługi serwisowe czy dostarczające serwis. To również rozwiązanie dla dużych dostawców, to również rozwiązanie dla dużych koncernów w różnych sektorach.
Dziękuję bardzo. Ja akurat mogę tu powiedzieć, że gdybym była w tym panelu, gdzie było to pięćset złotych dawane, to mogłabym zapłacić, mogliby panowie z panelu zapłacić mi, ponieważ ja w swoim telefonie mam już, mam już SoftPOSa, który, który bardzo fajnie działa, więc super rozwiązanie. U nas akurat pięćset nie ma, więc nie będziemy przyjmować płatności, ale gdyby ktoś chciał się zgłosić w kuluarach w czasie przerwy, zobaczyć, to ja zapraszam, mogę na swoim telefonie jakąś małą płatność przyjąć. Artur, teraz poprosiłabym Ciebie o, o Wasze doświadczenia.
To troszkę mi utrudniłaś moją wypowiedź, bo powiedziałeś, że jesteś w Mastercardzie odpowiedzialna za SoftPOSa, więc będę musiał teraz ekwilibrystycznie z tego wybrnąć. Więc zaczynając od początku, my jako P E P startowaliśmy z pilotem SoftPOSa, to było dwa i pół roku temu.
Byliście pierwsi w Polsce.
Byliśmy pierwsi w Polsce, natomiast trafiliśmy na czas, w którym zarówno transakcje kontaktlessowe, zbliżeniowe były do pięćdziesięciu złotych, więc tu to było pierwsze ograniczenie i nie było możliwości wpisania PIN-u, tak? Więc to było takie jedno z ograniczeń. Drugie ograniczenie było takie, że rozwiązanie, które było przygotowane, było pod konkretne urządzenie. I jak my wchodziliśmy na dobre z pilotem, to akurat nie Samsung wycofał już te urządzenia z obiegu, więc już mieliśmy odrobinę pod górkę. Jak to odbierali klienci wtedy, czyli te dwa i pół roku temu, traktowali to jako, można powiedzieć, taki backup do standardowego terminala, czyli mam terminal, ale w razie potrzeby mam też ten SoftPOS i mogę przyjmować płatności.
Bo z punktu widzenia takiego detalisty, on tak czy inaczej musiał swojemu pracownikowi zostawiać to urządzenie, no bo nie było możliwości, żeby instalować taką aplikację na urządzeniu pracownika. To były czasy tam powiedzmy z te dwa i pół roku. Teraz wchodząc, weszliśmy na rynek w tym roku z terminalem androidowym. Sama w sobie ta technologia otwiera tak naprawdę możliwość budowania softposa na innych urządzeniach androidowych, gdzie już to bezpieczeństwo jest dostarczone przez samo to urządzenie, tak? Czyli dostarczamy softposa, gdzie nie to jest telefon zwykły, taki jak nosimy przy sobie, tylko jest to urządzenie dedykowane pod takiego softposa. I w mojej opinii, też tutaj nawiążę do, do, do wypowiedzi Artura, że to będzie się rozwijać i to będzie przyszłość. Natomiast w naszym kraju, przynajmniej z naszych obserwacji tak wynika i jak badaliśmy klientów po, po pilocie, czego oczekiwali, że oni jednak klienci, detaliści traktują terminal jako takie bezpieczne urządzenie, na którym wiedzą, że jak przyjmą tą transakcję, to ona bezpiecznie się rozliczy, a jeszcze to urządzenie, aplikacja, odrobinę nie było bezpieczeństwa. Ale nawiązując do tego, co powiedziałem, żeby już nie przedłużać wypowiedzi, androidowe urządzenia dają nam możliwość wchodzenia z takim softposem i myślę, że w przyszłym roku będziemy też tutaj mocno na tym polu pracować, żeby, jak powiedziałeś, byliśmy pierwsi na rynku w Polsce, to chcemy dotrzymać ten trend, żeby <laughs> dalej wprowadzać nowości jako pierwsi.
Jeszcze jedno słowo komentarza, bo Artur zwrócił na to uwagę. Na pewno bardzo dużo pracy przed nami wszystkimi, to znaczy każdy, kto ma, kto będzie miał SoftPOSa, jak również organizacje kartowe mają przed sobą nie lada wyzwanie pokazać użytkownikom, że to rozwiązanie jest bezpieczne, przekonać ich do tego, że to jest tak samo bezpieczne jak terminal. Artur zwrócił uwagę, że ludzie ufają terminalom, tak, to prawda. My też w kilku projektach żeśmy o tym pamiętali. Przy SoftPOSie dużo pracy przed nami wszystkimi, zarówno właściciele, jak i organizacje będą musiały bardzo mocno wesprzeć bezpieczeństwo tego rozwiązania i powiedzieć, że tak, to jest godne zaufania.
To ja jeszcze tylko tutaj dodam słowo, że widzimy tak samo tak tutaj odnośnie bezpieczeństwa, to SoftPOS może nam, można powiedzieć, zaadresować branże, które do tej pory nie chciały mieć terminala z różnych przyczyn, tak? A w tym momencie możemy wejść do branż, które tak jak tutaj były wymienione na jednym z paneli, gdzie beauty, lekarze, gdzie potrzebują jakiegoś łatwego, małego, ładnego urządzenia na biurku i wydaje nam się, że właśnie tego typu rozwiązanie może nam tą niszę tutaj zaadresować.
Tak, zdecydowanie zgadzam się, że, że SoftPOS będzie szeroko użytkowany w określonych branżach.
Odnosząc się do tego, co powiedzieliście, to Artur, dziękuję Ci pięknie za moją pracę domową, którą mi teraz zadałeś. Ale oczywiście pracujemy nad tym i staramy się. Jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, to na pewno jest to bardzo, bardzo istotna kwestia. To, co mogę przytoczyć, to wyniki badań, które robiliśmy wspólnie z jednym z agentów rozliczeniowych w dwa tysiące osiemnastym roku. Wtedy wdrożony został pilotaż i przeprowadzaliśmy badania z merchantami. I pamiętam, że wtedy w dwa tysiące osiemnastym pięćdziesiąt procent merchantów, którzy pytali swoich klientów, którzy korzystali z funkcjonalności, nie bało się i nie zgłaszało żadnych obiekcji co do korzystania. I bodajże teraz nie, wydaje mi się, że około trzydzieści pięć nie miało zdania w tym temacie. Więc jak dla mnie jest to bardzo pozytywna statystyka dla tak nowego, innowacyjnego rozwiązania jak na tamten czas, że tak wiele osób nie miało obiekcji co do bezpieczeństwa. Zgadzam się, że jest to rola nas jako organizacji płatniczych, agentów rozliczeniowych, by budować bezpieczeństwo wokoło tego produktu. I jak najbardziej myślę, że tutaj te branże, do których będziemy kierować ofertę, do których wy będziecie kierować też swoją ofertę, są bardzo istotne i, i, i pewnie będą na początek dedykowane. Ja na pewno, Artur, będę z zainteresowaniem obserwować, jak produkt się rozwija właśnie na rynkach, o których wspominałeś, czyli Portugalię i Hiszpanię, bo tam rzeczywiście ta penetracja contactless jest mniejsza, a też może dla wyjaśnienia dla wszystkich osób z sali, SOFT POS działa na technologii zbliżeniowej, czyli tylko można płacić tylko i aż kartami zbliżeniowymi bądź kartami stokenizowanymi do telefonu. Więc jeśli mamy kraje, które jeszcze nie tak jak Polska mają trochę do zrobienia w tym zakresie, czyli, czyli spopularyzowania płatności contactless, jestem bardzo ciekawa, jak merchanci w tych krajach będą odnosić się do, do tego rozwiązania, tak? No bo część klientów może mieć utrudnione możliwość skorzystania, więc, więc fajnie, że o tym powiedziałeś i też bardzo się cieszymy, że współpracujecie w tym zakresie z firmą z Polski, bo to świadczy o tym, że mamy bardzo wielu specjalistów w tej dziedzinie.
Tak, jest. To prawda, jest pełna świadomość. W jednym z tych krajów za projekt, czy w projekt tak naprawdę wszedł bank, jeden z większych banków w tym kraju, więc jestem przekonany, oni są świadomi, że tylko sześćdziesiąt procent stanowi contactless, więc tam nie będzie przypadku. Ja uważam, że to również bardzo dobra promocja dla tego produktu. To jest również rola dla agentów rozliczeniowych, dla organizacji, ale również dla banków, żeby ten produkt promować i uwiarygadniać wśród konsumentów.
Dziękuję. To czas na ostatnie pytanie nasze i takie chyba trochę kij w mrowisko. Pytanie jest następujące. Jak waszym zdaniem, jaka waszym zdaniem jest otwartość detalistów na wielu dostawców usług płatniczych? I czy waszym zdaniem jest miejsce na Polish A P I w acquiringu? Może zaczniemy od Artura.
I dla ułatwienia Artur, tak? Ten kij w mrowisko to, to faktycznie jest tak troszkę wrzucony. Z mojej perspektywy, tak jak też rozmawiamy z kolegami z Netsa w Skandynawii, również korzystają z otwartego A P I, natomiast to A P I skupiło się na usługach bankowych, tak? Acquiringu de facto to nie dotyka i część komentarzy, jakie tutaj otrzymaliśmy, dlaczego tak się dzieje, ponieważ klienci detaliści potrzebują dodatkowych usług, które my jako acquirerzy dostarczamy na te terminale. To nie jest tylko płatność, bo w tym momencie oczywiście to jest najistotniejsza, jak tu rozmawiamy, jeszcze płatność kartą Mastercard. Natomiast w kontekście detalistów to oni potrzebują usług dodatkowych, dodanych, chociażby jakieś podstawowe doładowania G S M. Więc ja stawiam tezę, że dla acquiringu to Polish A P I nie będzie, no nie będzie miało takiego sensu, żeby to wprowadzać.
Ja mam również podobne zdanie. Myślę, że żeby wyciągnąć kij z mrowiska, to pójdziemy zaraz wszyscy na lunch, bo już jest mocno przeciągnięte. Natomiast patrząc na rynek niemiecki dla przykładu, gdzie tam to działa bardzo dobrze, w Polsce się nie przyjmie. Takie rozwiązanie, gdzie na jednym urządzeniu usługi może dostarczać kilku agentów rozliczeniowych, jest dostępne już od wielu lat na rynku polskim, natomiast ono nie zyskało na popularności. Na palcach jednej ręki można wymienić dużych merchantów, którzy się kuszą i korzystają z takiego rozwiązania. Natomiast do S M E moim zdaniem nie. Na pewno nie w acquiringu.
Okay. Bardzo wam dziękuję. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Myślę, że zmieściliśmy się w czasie, także
Bardzo dziękuję za pilnowanie czasu
Dziękujemy.
dziękujemy.
i dziękuję za tą ciekawą rozmowę.